Witam w kolejnym odcinku Powerfull ten. Dzisiejsza lista e, zadowoli na pewno tych widzów, którzy lubią dosyć oryginalne e, podejście do realizacji niektórych formatów telewizyjnych, ale też tych, którzy interesują się kulturą kraju kwitnącej wiśni. Ponieważ dzisiaj w Powerfull ten zestawienie dziesięciu najstarszych teleturniejów na licencji, które zostały zrealizowane w Japonii. Tak, w Japonii. Japończycy, nie robię tego programu od dzisiaj i wiem, że Japończycy mają dosyć specyficzne podejście do realizacji różnych teleturniejów. No, yy, od takiego mało skrajnego, czyli takich jak formatów jak załóżmy yy, Najsłabsze ogniwo czy też Milionerzy, po takie dosyć oryginalne interpretacje, takich jak Familiada czy też Vabank. No i dzisiaj postanowiłem ułożyć listę dziesięciu takich teleturniejów, które yy, przywieziono do Japonii z zagranicy. Po długich yy, poszukiwaniach udało mi się stworzyć taką listę. Kryterium jest data premiery. Yy, Im teleturniej zadebiutował wcześniej, tym jest wyżej na liście. Czyli ten, który zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, jest na, na przykład jest wyżej niż ten, który zadebiutował na przykład w osiemdziesiątym pierwszym. No. No i przeczesywałem internet, no i udało mi się znaleźć dziesięć takich najstarszych formatów. Tak myślę, to są wszystkie, które udało mi się znaleźć. Nie wiem, czy czegoś nie pominąłem. Jeżeli, jeżeli coś pominąłem, a wy wiecie o tym, piszcie pod, yy, w komentarzu. No bo wiadomo, e, nic nie jest idealne. Ta lista również, ale to, co mi się udało znaleźć, myślę, że maksymalnie wycisnąłem tą pomarańczę. No i chyba możemy zaczynać. Aha, jeszcze jedno takie y, słowo wstępu. Y, ponieważ y, kilka teleturniejów zadebiutowało w jednym roku, to też y, jako kryterium wziąłem dzień i miesiąc premiery. Dzień i miesiąc. Ponieważ w przypadku róż- jest, są dwa miejsca, gdzie różnica stanowi tydzień czasu. Ty- tydzień czasu, jeden dzień. No. Czyli to naprawdę były małe różnice. No i cóż, nie przeciągamy dalej i lecimy. dziesięć najstarszych teleturniejów japońskich realizowanych na licencji zagranicznej. Na miejscu dziesiątym Najsłabsze ogniwo. Data premiery rok dwa tysiące drugi. Miejsce dziewiąte. Milionerzy. Data premiery rok dwutysięczny. Miejsce ósme. Supermarket Sweep. Data premiery rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Miejsce siódme. High Rollers. Data premiery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Miejsce szóste. Match Game. Data premiery czternastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Miejsce piąte. The Price is Right. Data premiery dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Miejsce czwarte. Familiada. Data premiery drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. I wchodzimy na podium. Miejsce trzecie. Brązowy medal. Celebrity Sweepstakes. Data premiery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Miejsce drugie. Srebrny medal. Dziewięciu Wspaniałych. Data premiery siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. I miejsce pierwsze. Złoty medal. Najstarszy japoński teleturniej na licencji. Z tego, co mi wiadomo. To Vabank, czyli Jeopardy. Data premiery trzydziestego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. I tu ciekawostka, dokładnie sześć lat po premierze oryginalnej amerykańskiej wersji. Mam nadzieję, że lista przypadła Wam do gustu. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, skomentujcie, jeśli coś pominąłem. Oczywiście subskrybujcie kanał. Teraz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.